There he is. Ah, there is one more. You can start the car. Jest maszyna. Can I, can I try it on the road? Automat is perfect for this car.
Okay, perfect.
How much space I have?
We are half meter. Come, come, come.
I think that will be good.
Okay.
Wow, nice. Backstage. Dobra, słuchajcie moi drodzy, jak widzicie, oczom naszym ukazał się właśnie ten samochód Volkswagen Transporter drugiej generacji. Jest to samochód z siedemdziesiątego szóstego roku. Jak widzicie już na pierwszy rzut oka, jest to, można powiedzieć, taka bogatsza wersja, ponieważ ma chromowane zderzaki, a standardowo właśnie w tych samochodach wychodziły takie białe, możecie sobie sprawdzić w internecie lub też jak kojarzycie, one zazwyczaj właśnie były z takimi białymi, typowo metalowymi zderzakami. Tutaj mamy je w chromie. Dodatkowo w tym samochodzie, jako że jest to wersja właśnie taka troszecz-, troszeczkę Bardziej wyposażona, można powiedzieć, deluxe. Pod spodem mamy jeszcze tak zwane webasto, czyli ogrzewanie postojowe. Widzicie, pod tą tutaj osłoną znajduje się całe to oprzyrządowanie właśnie do ogrzewania postojowego, czyli tak zwane webasto. I możemy je sobie normalnie uruchomić na postoju i wtedy grzeje nam samochód w środku. Dodatkowo ta wersja właśnie posiada jeszcze tutaj, zobaczcie, uchylane te szyby. Możemy sobie je, akurat są otwarte, otworzyć w ten sposób. Jak obrócimy je totalnie w tamtą stronę, to zobaczcie, teraz e, dzięki temu łapie nam ten pęd, e, pęd wiatru w taki sposób, że centralnie leci on na osoby, które mogą sobie siedzieć tutaj na tych dwóch ławkach, ponieważ jak widzicie, ten samochód jest ośmioosobowy. Tyle miejsc ma w dowodzie, dokładnie osiem osób może jechać naraz w tym samochodzie, czyli taka bardzo fajna, e, ciekawa wersja, taka typowo turystyczna, można powiedzieć, do przewozu osób, taki minibus. Ale słuchajcie, co jest najciekawsze i co jest najfajniejsze według mnie w tym samochodzie, to to, że z tyłu, oczywiście z tyłu mamy tutaj silnik, jest silnik najmocniejszy, jaki właśnie montowano wtedy w tych samochodach. Mianowicie jest to dwulitrowy silnik, zobaczcie, na dwóch garbusach silnik leżący tak zwany, a dodatkowo wieńczy to wszystko fakt, że mamy tutaj automatyczną skrzynię biegów, czyli naprawdę, naprawdę rzadki okaz. Zobaczcie, tutaj mamy mm, wajchę do zmiany biegów i jest to faktycznie automat. Tutaj to jest fajnie podświetlane jeszcze w nocy, więc naprawdę fajnie to wygląda. Oczywiście mamy parking wsteczny, luz, drive, czyli jazdę. No i mamy tutaj e, możliwość ustawienia sobie na przykład tylko jedynki, żeby samochód nie, prze, nie przemieniał biegów lub dwa. W środku, jeśli chodzi o wnętrze, no to oczywiście jest to klasyczny transporter z tamtych lat. Zobaczcie, tu mamy tutaj takie tunele właśnie do rozchodzenia się tego powietrza. Przez wiatrak podawane to powietrze do tyłu, jeśli chcemy sobie ustawić grzanie, i tutaj to powietrze nam wypada po prostu do części też pasażerskiej, tak żebyśmy tutaj mieli ogrzewanie też na tył. Te tunele właśnie od tego są. I zobaczcie, tutaj jeszcze właśnie teraz równo z wami zobaczyłem na popielniczce już takie wyblakłe napisy, ale zawsze właśnie Volkswagen to stosował, czy to w garbusach, czy właśnie w tych transporterach mamy rozpiskę biegów i tu jest właśnie popielniczka typowo od automata. Tutaj mamy włączanie właśnie webasta, grzanie tylnej szyby, światła awaryjne. Tutaj są zwykłe światła włączane. I tak, moi drodzy, ten samochód się prezentuje, także naprawdę, naprawdę świetny zakup, powiem wam. I mega jestem z niego zadowolony, ponieważ no wiecie, jeździłem już różnymi samochodami tutaj po okolicy, ale, ale ten samochód naprawdę tak zwraca uwagę przechodniów, wywołuje takie pozytywne skojarzenia i takie uśmiechy na twarzach przechodniów, że to jest naprawdę no, nieprawdopodobne. A dwa, to właśnie e, lubię jeździć tego typu busami, e, gdzie właśnie siedzimy praktycznie na przedniej osi, bo to jest zawsze taki mm, fajny Fajne wrażenia z jazdy daje. Ale tutaj w połączeniu właśnie z tą automatyczną skrzynią biegów, gdzie nie musimy mieszać cały czas tym lewarkiem, jest to naprawdę no mega, mega cudne wrażenie. Słuchajcie, no niezapomniana jazda takim samochodem to jest naprawdę coś genialnego. Wiem, że nie wszyscy mogą to rozumieć, że to daje komuś taką frajdę, powiedzmy sobie, z jazdy takie stare samochody. Natomiast dla mnie to jest coś pięknego i bardzo to lubię. Słuchajcie, jeśli chodzi stricte o ten egzemplarz, to on oryginalnie wyszedł właśnie w takim połączeniu lakierniczym, czyli mamy tutaj Ocean Blue w dolnej części i u góry jest kolor, kolor Pastel Waze, coś takiego mniej więcej, czyli taki, taki beżowy, pastelowy kolor u góry w połączeniu właśnie z tym oceanicznym niebieskim, tak to nazwijmy. Także on oryginalnie w takiej kolorystyce wyjechał. Oczywiście był, jest już po remoncie, dwanaście lat temu został na nim przeprowadzony remont blacharsko-lakierniczy. Co możecie zobaczyć tutaj, jeszcze później były te narożniki na pewno malowane, ponieważ się troszeczkę różnią odcieniem, chociaż na, na kamerze, na nagraniu widać to naprawdę dużo mocniej niż w rzeczywistości. No ale tak jak mówię, nie jest to auto nowe, ma swoje oczywiście mankamenty i taki drugi największy mankament mechaniczny to jest to, że po prostu auto, kiedy jest ciepłe, bardzo ciężko zapala, także, także będziemy nad tym pracować. Na pewno znajdziemy jakiegoś specjalistę od Volkswagenów i pokażę Wam, jak on to rozwiąże, bo również przez to, że właśnie trzeba go długo kręcić, słychać, że rozrusznik już przez to nie domaga, także będziemy chcieli zregenerować ten rozrusznik i ustawić te gaźniki ze stroidzie tak, żeby auto bardzo fajnie zapalało. Więc co, Kornel, jedziemy się przejechać i do następnego filmu. Cześć! Oczywiście zasubskrybujcie kanał. Hej, cześć, witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. Ja nazywam się oczywiście Artur Szafran i witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, jak widzicie, Volkswagen T dwa jest już na lawecie. Właśnie dostałem kontakt, no może nie teraz, bo dwa dni temu, od człowieka, który też siedzi w starej motoryzacji, że w Łęgu Tarnowskim pod Tarnowem jest jakiś specjalista, który takimi Volkswagenami starymi się zajmuje, garbusami, T dwa i tak dalej, i tak dalej. Po prostu stare, stare Volkswageny ogarnia. Więc słuchajcie, nie chcę ryzykować tutaj gdzieś szukać jakichś innych mechaników na miejscu, tylko jeśli ktoś jest sprawdzony i ktoś ma doświadczenie ze starymi samochodami, mogę jechać troszkę dalej, zawieźć mu takie auto, nie ma to dla mnie problemu. Ta odległość, chcę mieć po prostu sprawny samochód. Jak wiecie, tutaj jest problem z tym odpalaniem. Teraz wrzucę Wam przebitkę, jak ciężko pali, kiedy jest zimny.
I również ciężko pali, kiedy jest ciepły, zagrzany i chwilę postoi, to paliwo się odstoi. Gdzieś tam pewnie jest jakaś nieszczelność na układzie, może gaźniki są niewyregulowane, bo ten samochód jest na dwóch gaźnikach. Także zobaczymy. No i co? No i od tego kręcenia oczywiście tutaj poprzedni właściciel też kręcił ten samochód dłużej, żeby go odpalić, więc od tego kręcenia już po prostu rozrusznik <clears throat> słuchajcie, się zacina, więc będziemy chcieli go wyciągnąć, zregenerować, jeśli oczywiście będzie się dało, a jeśli nie, to może poszukać nowego, czy też używanego w dobrym stanie. Także taki jest plan na ten samochód, oczywiście wymiana olejów, filtrów i tak dalej, i tak dalej. Co tam wyjdzie, no to jeszcze przy okazji oczywiście zrobimy, bo jak wiecie, chcę, żeby ten samochód dla przyszłego właściciela był już bezobsługowy, bezawaryjny, przynajmniej w najbliższym czasie. Dobra, ja kończę, bo dzwoni mi telefon i widzimy się na miejscu u mechanika. O rany boskie. Czyli dotarłem do raju. Dobra, to ściągnę go tutaj. E, ale generalnie e, plan byłby taki, żeby zrobić takie podstawowe rzeczy typu olej wymienić. Fajnie się jeździ, hamuje, to skręca, jest ok, zawieszeniowo myślę, że bezproblemowo. No tylko tak jak mówię, jest problem z tym, e, z tym odpalaniem. Jak on jest zagrzany i postoi powiedzmy, nie wiem, pięć dziesięć minut, to potem jest go bardzo ciężko odpalić. Jak jest zimny, to w zasadzie też trzeba go trochę pokręcić, żeby on odpalił. No musi pan tutaj zdiagnozować ten temat. W każdym razie widać, że ten prawy gaźnik jest taki troszeczkę przypocony gdzieniegdzie. Eee, więc trzeba byłoby to, z, z, że tak powiem, skontrolować, no, żeby on po prostu fajnie palił, nie?
Mhm.
Też dwa razy miałem taką przypadłość, że jak jechałem pod górę, to zaczęło go odcinać, tak jakby odrzucało jak, jak jakiś garnek i tak jakby zaczynał chodzić, nie wiem, na trzy, E, cylindry, e, także może warto byłoby wymienić kable, świece, bo widzę, że te kable chyba też już
Mhm.
Mhm, mhm, mhm.
mają trochę lat, więc może warto byłoby zrobić taki podstawowy serwis tych kabli i tych świec, no nie?
Mhm.
E, i żeby sprawdzić, czy to hula.
Tu już widzę na przykład, że nie jest podłączone pod ciśnienie.
No.
Ono tu powinno wychodzić, tu rurka tam powinna wychodzić i stamtąd powinno wychodzić.
No właśnie.
I to podciśnienie cofające e, zapłon, nie?
Mhm. Więc to...
Sprawa jest taka, że automat wymaga płynnego, płynnej jazdy, bo jak nie, no to on wariuje na automacie.
No. Mhm. Ale co pan ma na myśli, płynna jazda?
No, znaczy, że nie może mieć tam o, jakiś czkawek czy coś, bo on wtedy automatycznie przerzuca i on, to się mu wraca te, te czkawki.
No, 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 no. No, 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 no.
No i, no i
Więc, więc mówię, że miałem taki objaw gdzieś ze dwa razy pod górę, że mu odłączyło właśnie ten któryś z cylindrów. No i tak jakby go przygaszał, tak jakby nie dostawał paliwa. Tak to wygląda, no. No i ten gaźnik gdzieś tu taki popocony jest, nie? Gdzieś tam kapie z niego, więc trzeba to sprawdzić. I jeszcze druga sprawa, jak sobie pan tu... Aha, właśnie, bo jeszcze z tym rozrusznikiem, no nie?
no.
No bo on siłą rzeczy był pewnie kręcony przez tego poprzedniego właściciela dużo, więc ten rozrusznik czasem się przytnie, trzeba dopiero zamieszać skrzynią, żeby go odblokować, więc warto byłoby go może zregenerować, no nie?
Mhm.
Tutaj jeszcze przy tej pompie paliwa, ta podstawka widzę, że ona w jakimś silikonie jest osadzona, więc no też kurczę mnie to trochę niepokoi, żeby to nie wyszły potem jakieś jaja z tego, nie?
Mhm. Mhm. No dobra, no to zobaczymy, te podstawki mamy jak coś.
Tak go przeglądnąć, no jeśli pan uzna, że jest szansa, żeby lepiej tam zamontować tą pompę, no to trzeba wyciągnąć, założyć nową podstawkę, wiadomo, i zrobić tak, żeby to miało ręce i nogi, no nie? Bo pomimo tego, że ja to chcę sprzedać później, to chciałbym, żeby to było zrobione tak, żeby ktoś nie miał problemów z tym samochodem, no nie? Wie pan, o co chodzi.
Potem jest taka heca, że na dołku potrafi obrócić w ramie całą to zawieszenie.
Tak?
No ale tutaj na razie jeszcze nie grozi.
Może to warto zabezpieczyć, co?
Ale no jedynie co mogę zabezpieczyć, to wywiercić dziurkę i konserwację, bo ja tą do wewnętrznych.
Aha. Co jest, psinko?
No on się chce głaskać.
Jaki ładny. To Doberman, co?
Tak.
A czyli od podstaw można powiedzieć, że zrobić auto jakby trzeba było, nie?
Tak, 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 tak.
A no to fajnie.
A teraz tu robimy Porszawkę.
No.
Silnik na typie cztery Porsche do, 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 do tego, do Garbusa i tego tam.
No. Super sprawa. Tu widzę, że też kilka silniczków poustawianych.
Jak tego, to se możesz na mojego Facebooka wejść.
No.
Chcesz kota?
A macie poważnie?
Tak, można wziąć takiego małego.
Kurde, to bym się... Mamy już jednego czarnego, co też kiedyś przywiozłem zdobycznie.
No.
To jest z nami już dwa lata.
No. Jak chcesz?
I kurde, jeszcze bym wziął jednego.
No to nie ma sprawy.
Dobra?
Dobra.
No to dzięki, w kontakcie.
Dobra, kicia, dobra. Siadaj sobie tutaj. No i słuchajcie, tak się kończą właśnie wyjazdy. Drugi kocik wędruje z nami do domu. Zrobimy mu bardzo fajny domek. Jest już kokos w środku, więc poznają się i będą sobie razem żyć w symbiozie.